Tajemnica druga. Nawiedzenie świętej Elżbiety. Maryjo, nasza najdroższa Matko, przychodzimy do Ciebie, by w pierwszą sobotę miesiąca trwać przy Twoim niepokalanym sercu i rozważać tajemnicę życia Twojego Syna. Dziś chcemy skupić się na drugiej z radosnych tajemnic Różańca, nawiedzenie świętej Elżbiety. Lubimy, kiedy przychodzą do nas goście. Często zdarza się, że ktoś, kto nas odwiedza, przynosi jakiś prezent albo coś dobrego do jedzenia. Każdy z nas czekał z niecierpliwością na urodzinowe przyjęcie, aby przyjmować życzenia i podarunki od przychodzących w gościnę. Czasami zdarza się również, że idziemy do kogoś, aby w czymś mu pomóc. Może babcia lub dziadek, albo starsza sąsiadka prosiła cię kiedyś o pomoc. Wtedy bywa i tak, że z mniejszą ochotą idziemy w gości, bo wiemy, że będzie się trzeba napracować. Nie jest wcale łatwo zrezygnować z zabawy czy gry na komputerze, aby pomóc drugiemu człowiekowi, zwłaszcza takiemu, który przynajmniej teoretycznie nic nam za to nie da. Lubimy dostawać prezenty, ale może się okazać, że te najbardziej wartościowe są niewidoczne dla oczu i trzeba dobrze wyostrzyć wzrok swojego serca, żeby je dostrzec. Podobną historię przeżyła Maryja po tym, jak odszedł od niej Archanioł Gabriel, zwiastujący, że zostanie matką Jezusa. Posłuchajcie uważnie fragmentu Ewangelii. W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w pokoleniu Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto, skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane Ci od Pana.
Kiedy Maryja przy zwiastowaniu rozmawiała z Gabrielem, dowiedziała się, że jej krewna Elżbieta również jest w ciąży i urodzi syna. Tym niezwykłym dzieckiem był Jan Chrzciciel, który miał przygotować ludzi na przyjście Pana Jezusa. Elżbieta jednak była już starszą kobietą i trudno jej było poradzić sobie ze wszystkimi obowiązkami domowymi w takim stanie. Maryja, doskonale zdając sobie z tego sprawę, nie czekała na specjalne zaproszenie, ale od razu wybrała się w góry do miasteczka, w którym mieszkała Elżbieta z Zachariaszem, swoim mężem. Kiedy dotarła przed dom swojej krewnej, stało się coś niezwykłego. Gdy tylko Elżbieta wyszła, aby ją przywitać, i Maryja odezwała się słowami powitania, mały Jan Chrzciciel w łonie swojej mamy zaczął radośnie poruszać się, jakby chciał dać znak, że przyszedł ktoś bardzo ważny i oczekiwany. Elżbieta aż krzyknęła z radości, mówiąc: skąd taka wielka radość, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? To niesamowite, co mówi Elżbieta, bo przecież Maryja nie wspominała jej wcześniej o tym, że sama jest w ciąży, a nie było wtedy telefonów i internetu, aby mogła się od kogoś tego dowiedzieć. Cała tajemnica tych niezwykłych rozmów i wydarzeń tkwi w obecności Ducha Świętego, który napełnił Elżbietę i Maryję tak, iż chociaż od dawna się nie widziały, doskonale wiedziały, co dzieje się w ich życiu. Pan Jezus wiele razy w Ewangelii powtarzał, że Duch Święty, którego pośle do swoich uczniów, wszystkiego ich nauczy i podpowie im, co i jak mają mówić. W rozmowie Elżbiety i Maryi widać to doskonale. Duch Święty napełnił ich serca i choć nie miały zielonego pojęcia skąd, wszystko wiedziały i rozumiały, jak wielkie rzeczy Bóg realizuje przez ich życie. Podobne działanie Ducha Świętego przeżyli fatimscy pastuszkowie Franciszek, Hiacynta i Łucja, kiedy to przesłuchiwano ich, by przyznali się, że opowieść o pięknej pani jest całkowicie zmyślona i oszukują wszystkich. Tylko oni z nią rozmawiali i nikt poza nimi jej nie widział. Dlatego władze miasta i policjanci byli przekonani, że to wszystko jest jednym wielkim kłamstwem. Mimo gróźb i przykrości nie zmienili zdania i choć nikt im nie chciał wierzyć, trzymali się swojej wersji, wiedząc, że mówią prawdę.
Nie przygotowywali sobie wcześniej jakiejś płomiennej przemowy, która przekonałaby wszystkich, że rzeczywiście rozmawiali z Matką Bożą. Prości pastuszkowie, napełnieni mocą Ducha Świętego, nie bali się mówić o wszystkim, co przekazała im piękna Pani. Potrzeba ogromnej wiary i odwagi, aby w ten sposób zaufać Panu Bogu. Podobne historie mogą zdarzyć się w Twoim życiu. Czasem nie mamy pojęcia, jak rozwiązać jakiś problem albo jak postąpić w takiej czy innej sytuacji. Możemy wtedy prosić Ducha Świętego, aby nam pomógł. On najlepiej wie, co zrobić, aby wszystko było dobrze. Może natchnie cię, aby powiedzieć coś szczególnego, albo przyjdzie z darem rozumu i pomoże rozwiązać jakieś trudne zadanie. Wielu świętych modliło się do Ducha Świętego, nawet gdy spotykały ich trudności w sprawach tak błahych jak nauka w szkole czy rozmowy z kolegami i koleżankami. Pan Bóg kocha Ciebie i całe Twoje życie i chce pomagać Ci w każdej chwili Twojej codzienności. Twoja wiara jest ważna nie tylko wtedy, kiedy idziemy w niedzielę do kościoła z rodzicami, ale również gdy bawisz się z rówieśnikami na podwórku, czy odrabiasz domowe zadanie. Nie bój się swoimi słowami prosić wtedy Pana Boga, by obdarzył Cię łaską Ducha Świętego jak Maryję, Elżbietę i fatimskich pastuszków. Na pewno Ci pomoże, bo bardzo chce, żebyśmy byli szczęśliwi i żyli w zgodzie ze sobą nawzajem. Tajemnica różańca przedstawiająca nawiedzenie świętej Elżbiety przez Maryję uczy nas czegoś bardzo ważnego. Po pierwsze, byśmy chętnie wychodzili do drugiego człowieka z pomocną dłonią, bo mogą wtedy dziać się niezwykłe cuda. Maryja nie spodziewała się, jak wielki prezent przygotował dla niej Bóg, kiedy wybierze się do swojej krewnej. Może też nie bardzo się jej chciało przedzierać przez góry, aby pomagać komukolwiek. Może wolałaby zostać w domu i zająć się swoimi sprawami? Pokonała jednak zniechęcenie i Bóg obdarował ją za to pięknym spotkaniem z drugim człowiekiem. Możesz również ze zniechęceniem patrzeć na możliwość pomocy innym. Może ci się nie chcieć wychodzić z domu, aby spotkać się z potrzebującymi. Pamiętaj jednak, że Pan Bóg sam tam na ciebie czeka i ma dla ciebie wspaniałą niespodziankę. Po drugie, Maryja w tej tajemnicy uczy nas również, że Pan Bóg nigdy nas nie zostawia i posyła swojego Świętego Ducha, by nam pomagał.
Kiedy nie chce ci się zabrać za cokolwiek, proś w swojej modlitwie Ducha Świętego, by natchnął cię potrzebnymi łaskami. On chce ci pomagać i bardzo cieszy się, kiedy przypominasz sobie o Jego obecności. Nie bój się wyzwań i trudności, gdyż Pan Bóg zawsze jest blisko ciebie, by cię wspierać. Wierz mocno, że Jego łaska może ci pomóc przezwyciężyć to, co dziś wydaje się niemożliwe. Najukochańsza Matko, pomóż nam, abyśmy nigdy nie zapomnieli, jak bardzo jesteśmy kochani przez Boga, jak wiele chce On nam dawać każdego dnia. Wyproś nam łaskę, byśmy umieli korzystać z pomocy, jaką dostajemy od naszego Ojca. Prosimy Cię, ucz nas otwierać nasze serca tak, abyśmy umieli przyjmować pokój, który przynosi nam Twój Syn. Chroń nas pod swoim matczynym płaszczem i opiekuj się nami, byśmy umieli pomagać innym na ich drodze do Jezusa. Wspieraj nasze serca, aby były czyste, święte i w pełni oddane Bogu, tak jak Twoje niepokalane serce. Ave Maria.